Tym filmem chciałem dać wam znać, iż naprawdę widzę, że mocno polubiliście serię trzydziestu epickich gier z różnych systemów operacyjnych, która od jakiegoś czasu ukazuje się na kanale. I choć pierwotnie nie planowałem robić kolejnych części powstałych wcześniej materiałów, to skłoniliście mnie do zmiany zdania, tym bardziej, że niektóre z nich aż proszą się o uzupełnienie. I tak też na pewno jest z M S DOSem. Przepotężny katalog produkcji, jakie można było ograć pod tym wspaniałym, choć nieco prehistorycznym już O S-em, poraża po dziś dzień. No i jak łatwo się domyśleć, nie sposób choćby dotknąć tego bogactwa jedną tego typu topką, więc zrobiłem dla was drugą, z zupełnie nowym, równie epickim i równie świetnym zestawem gier. Usiądźcie więc wygodnie, nadstawcie ucha i raz jeszcze wspólnie powspominajmy. Zapraszam. Dzisiejszą listę zaczynamy od gry, która zapoczątkowała trwającą do dzisiaj serię i która walnie przyczyniła się do ukształtowania się gatunku survival horrorów, czyli oczywiście od Alone in the Dark. Gry kultowej, przełomowej i pod wieloma względami ponadczasowej, bo przecież wiele z zaprezentowanych tam rozwiązań, jak choćby specyficzne statyczne ujęcia kamery, ruchome elementy trzy D na prerenderowanych tłach, czy konieczność zarządzania ograniczonymi zasobami, żeby przetrwać, widzimy po dziś dzień. Że wspomnę choćby serię Resident Evil czy Silent Hill. Na pewno warto sprawdzić, choć oczy mogą już nieco was boleć, ostrzegałem. Dużo lepiej zestarzała się kolejna produkcja, czyli niemal kultowy już dzisiaj Blood. Dla wielu najlepsza gra, jaka powstała pod znanym z Duke Nukem trzy D silnikiem Build. Ja tak nie uważam, ale nie mogę przejść obojętnie i nie docenić wybitnego, mrocznego, grobowego klimatu, jaki udało się wyczarować w niej twórcom. Atmosfera wręcz wylewa się z monitora, jest to na pewno największy atut tej produkcji, choć oczywiście nie jedyny. Warto wspomnieć też o super kreatywnym zestawie dostępnych broni, mechanice alternatywnych rodzajów ataku dla tychże, czy klasowej oprawie audio-wideo. Świetna, zdecydowanie warta ogrania rzecz. Ależ nam się sypie ponadczasowych tytułów od samego początku, ale co zrobić, kolejność alfabetyczna jest nieubłagana. I ona też każe mi w tym właśnie momencie powiedzieć parę słów o Carmageddonie. Zresztą chyba nie muszę jakoś specjalnie się rozgadywać, bo na pewno każdy z was tę produkcję kojarzy. Super kontrowersyjna w swoim czasie ścigałka, w której oprócz wyścigów rozwalamy sobie nawzajem auta i przede wszystkim zdobywamy bonusy, efektownie rozsmarowując przechodniów po chodnikach. No, wyjątkowo miodny, regrywalny, przesłodziaśny tytuł. Pamiętam, że jak graliśmy z kumplami w podstawówce, to jeden zawsze stał na czatach i patrzył, czy mama nie idzie. Kult totalny.
Czwarta dziś gra i absolutna zmiana klimatu, bo w końcu będzie chwila odsapnąć od tych wszystkich horrorów, mroku i hektolitrów krwi. Choć w sumie w czasach i miejscu, o którym Conquest of the New World opowiada, i tych przecież nie brakowało. Sama gra jest zaś świetną turową strategią o odkrywaniu i zasiedlaniu Ameryki, która w swoim czasie stanowiła jedną z poważniejszych konkurencji dla serii Cywilizacja. Świetnie łączy ona w sobie elementy ekonomii, eksploracji i super miodne, fajnie zaprojektowane bitwy, w których walka oddziałów przypomina nieco partię szachów na planszy. Polecam bardzo. Crusader No Regret to druga, mniej znana od swojej wyśmienitej poprzedniczki część tej króciutkiej, choć posiadającej oddane grono fanów serii izometrycznych trzecioosobowych strzelanek. Twórcom udała się tutaj niełatwa sztuka zachowania specyficznego klimatu oryginału, tych wyjątkowych wnętrz, projektów postaci czy poziomów, przy jednoczesnym urozmaiceniu całości. I tak nasza postać dostała nowe ruchy, odświeżone animacje, pojawiła się nowa broń i nieznane wcześniej opcje radzenia sobie z przeciwnikami. Całość jest zaś dużo bardziej dopieszczona, większa, ciekawsza i generalnie nie tak surowa, jak była jedynka. Uwielbiam obie, choć wolę dwójkę i wam też polecam od niej zacząć. Kolejne miejsce i ponownie sequel bardzo znanej, docenianej gry, będącej przedstawicielem umarłego już niestety gatunku. Descent dwa, trochę jak w przypadku Crusadersa, stara się niczego co ważne w oryginale nie popsuć, a jednocześnie wiele ulepszyć. Formuła pierwszoosobowej strzelanki z pełnym zakresem ruchu w trzystu sześćdziesięciu stopniach pozostała więc taka sama, ale pojawiły się na przykład dużo lepsza oprawa, zwiększona różnorodność, klimatyczne cutscenki, czy też ulepszony interfejs i przejrzystość rozgrywki. Twórcy dodali choćby bota, który naprowadza na cel misji, dzięki czemu trudniej jest się zgubić w labiryncie korytarzy. Świetny sequel i zwyczajnie bardzo dobra gra. A teraz parę słów o tytule, który miał szansę zrewolucjonizować rynek, nie tylko jeśli chodzi o samą rozgrywkę, choć ta też jest wyśmienita, ale bardziej o zastosowaną technologię. Warstwa graficzna Ecstatiki oparta została bowiem nie o poligony, ale o elipsoidy, stąd jej specyficzne zaokrąglone modele trzy D, jakże przyjemniejsze dla oka w porównaniu choćby z ociosanymi kołkami, rodem z na przykład Alone in the Dark. Swego czasu był to przełom i wielka szkoda, że na dłuższą metę się nie przyjął. Sama zaś Ecstatica jest wyjątkowo udanym, pełnym ciekawych pomysłów survival horrorem z elementami przygodówki czy skradanki, z mega baśniowym klimatem i fajnym humorem. Na pewno warto sprawdzić, zagrać i zobaczyć na własne oczy, jak to wyglądało. Co ciekawe, mam na kompie rozgrzebany scenariusz filmu o tej serii, o technologii i powodach, dla których nigdy nie zawojowała rynku, ale jakoś tak nie wiem. Dajcie mi znać, czy chcielibyście go zobaczyć i czy w ogóle bylibyście czymś takim zainteresowani.
Kolejna pozycja zestawienia i przedstawiciel jednego z moich ulubionych gatunków gier, czyli klasycznych drużynowych pierwszoosobowych dungeon crawlerów. Eye of the Beholder dwa to zdecydowanie topka tego, co może on graczom zaoferować. Gra umieszczona w świecie Dungeons and Dragons ze świetną historią, udanym systemem walki i rozwoju postaci, czy też możliwością zeksplorowania też czegoś poza tunelami. Do tego sporo w niej elementów przygodówki, bo zagadki potrafią być nie tylko mega trudne, ale i kluczowe w posunięciu akcji dalej. Dorzućcie naprawdę udaną oprawę audio-wideo, a dostaniecie jedną z najlepszych gier wywodzących się z D and D na komputery osobiste. I kropka. W pierwszej części dosowej topki zaraz na początku mówiłem o Blackthorne, genialnej, dwuwymiarowej, mrocznej platformówce, która w dużej mierze zainspirowana była równie wyjątkowym tytułem, jakim jest Flashback. I właśnie on zajmuje kolejne miejsce na dzisiejszej liście. Bo i jakże to wspaniała, super grywalna do dzisiaj gra. Piękna, przywodząca na myśl Prince of Persia czy Another World animacja, genialny klimat, setting czy design świata, a do tego elementy przygodowe i platformowe na naprawdę najwyższym poziomie, zagadki, strzelanie i tak dalej, i tak dalej. No dużo się tutaj dzieje, choć gra nie ma przecież jakiegoś zabójczego tempa. Bardzo, bardzo polecam. Miejsce kolejnej produkcji, o której ostatnio zbyt często chyba gadam, czyli Full Throttle. No ale nic nie poradzę, że ten efekt myśli twórczej Tima Schafera tak bardzo trafia i trafiał od początku w moje gusta. Po pierwsze przygodówka point and click, po drugie motocykliści i dalej rock'n'rollowy klimat, genialny protagonista, bezkompromisowe rozwiązania, świetne zagadki, wciągająca choć króciutka historia, a do tego cudowny, może trochę nie dzisiejszy humor, błyskotliwe dialogi i klimatyczna oprawa audio-wideo. No kocham bezgranicznie i przechodziłem niezliczoną ilość razy. Kolejne miejsce i kolejna wyśmienita przygodówka. Tym razem dużo mroczniejsza, bardziej nazwijmy to dorosła, z fabułą kręcącą się wokół rozwiązania kryminalnej zagadki, która to pełna jest dziwnych wydarzeń, tajemnic, okultyzmu i tak dalej. Gabriel Knight Sins of the Fathers to przede wszystkim arcydobra historia, półotwarta formuła rozgrywki, świetne zagadki, dubbing, różnorodne miejscówki i sporo zaskakujących zwrotów akcji. A do tego trudny do uchwycenia, filmowy wręcz sznyt, który daje poczucie obcowania z czymś więcej niż tylko kolejną grą. Bardzo, bardzo polecam, także poprawioną edycję jubileuszową. Miejsce kolejne i jedna z moich ulubionych, acz mam wrażenie niemal zupełnie nieznanych produkcji, jakie wyszły spod ręki magików z Bullfrog Games. Gene Wars chyba zwyczajnie wyprzedziło swoje czasy i stąd tak nazwijmy to zdystansowane przyjęcie fanów czy recenzentów. Ja natomiast uważam, że jest to świetny, nieszablonowy R T S, w którym kolonizujemy obce planety, przeprowadzamy badania fauny i flory, tworzymy infrastrukturę i przede wszystkim miksujemy geny różnych organizmów w celu stworzenia nowego, bardziej przystosowanego do aktualnych potrzeb. Genialna rzecz. Bardzo polecam.
Heretika uwielbiam i uważam za najlepszego klasycznego F P S-a lat dziewięćdziesiątych. Hexen, czyli de facto jego sequel, nie jest może tak elegancki i równie miodny, być może nie ma w sobie tej magii, ale to też bez dwóch zdań bardzo dobra gra. Przede wszystkim może pochwalić się wyraźnie dużo mroczniejszą, niemal gotycką atmosferą i równie posępnym designem zarówno poziomów, jak i przeciwników. Do tego trzy możliwe do wyboru postacie, każda z nieco innym stylem gry i dostępnym orężem, bardzo pozytywnie wpływają też na pewno na regrywalność. Jeśli nie przeszkadza wam nacisk położony na walkę bronią białą, to musicie spróbować koniecznie, bez dwóch zdań. Przy okazji poprzedniej dosowej topki wielu z was pytało, gdzie Jagged Alliance. Pytania oczywiście słuszne i tutaj nie mogło już jej zabraknąć. Gra, która rozwinęła koncepcje i pomysły znane z serii X COM, o której jeszcze sobie powiemy, i nadała im bardziej współczesne, w dużej mierze obecne z nami do dzisiaj ramy. Mamy tu bardzo udane połączenie globalnego zarządzania agencją dla najemników oraz wyjątkowo miodnej, taktycznej, realistycznej, turowej walki. Rzut izometryczny, różnorodne umiejętności wojaków, wykorzystanie elementów terenu, bogata paleta dostępnego uzbrojenia i tak dalej, i tak dalej. Brzmi znajomo? Nic dziwnego, bo elementy te, jak już wspomniałem, pojawiają się licznie we współczesnych produkcjach. W porównaniu z nimi pierwszy Jagged Alliance wcale nie jest natomiast na straconej pozycji, bo to wciąż genialna gierka. Polecam. Ostatnia gra pierwszej części dzisiejszej listy i uwielbiane przez graczy Lemingi. No i nie ma co ukrywać, sam też do tego grona się zaliczam i uwielbiam te mini ludziki maszerujące równo po ekranie i wykonujące kolejne rozkazy. Lemmings to na pewno jedna z najlepszych logicznych produkcji, jakie kiedykolwiek pojawiły się na P C. Różnorodność umiejętności naszych milusińskich w połączeniu z bardzo kreatywnym designem poziomów potrafią rozgrzać zwoje mózgowe do czerwoności, a optymalne przejście każdego z szczególnie późniejszych poziomów stanowić będzie wyzwanie dla wszystkich miłośników łamigłówek. Plus ta grafika, te animacje, te dźwięki, no miód. Okej, i tym samym lądujemy w połowie dzisiejszego materiału, pora więc na standardową prośbę do Was. Jeśli dotarliście aż tutaj, to zakładam, że materiał w miarę Wam się podoba, w związku z czym będę też niesamowicie wdzięczny, jeśli zdecydujecie się wesprzeć pecetowo lajkiem, komentarzem czy subskrypcją. Wszystko to wpływa na algorytm i realnie przekłada się na rozwój kanału. Mam mnóstwo planów na świetne materiały dla Was w przyszłości, ale powoli zaczyna pochłaniać to coraz więcej nie tylko jak dotąd czasu, ale i pieniędzy. A że wszystkie filmy na pecetowie są i zawsze będą za darmo dostępne dla każdego, to będzie to dla mnie nieocenione wsparcie. A jeszcze tym większe, jeśli zdecydujecie się na przykład wesprzeć mnie na platformie Buy Coffee dwa, co jest absolutnie dobrowolne i nie wymaga żadnej rejestracji. Wielu z Was już to zrobiło, czego dowód wyświetla się właśnie na ekranie i za wszystkie wirtualne kawy jestem niesamowicie wdzięczny. Jesteście ekstra. Jeśli też chcielibyście dołączyć, to link oczywiście w opisie. Dobra, Dość, bo się rozgadałem, a może przydałoby się po prostu zrobić jakiegoś live'a w kwestii przyszłości, czy planów i zmian na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Pomyślę. Tymczasem lećmy do drugiej części. Po nie tak znowu krótkiej przerwie zaczynamy od jednej z najbardziej znanych marek w portfolio nieodżałowanego Bullfrog Games, czyli Magic Carpet. Tutaj w swojej drugiej, nieco moim zdaniem lepszej odsłonie. Ta produkcja kojarzona głównie z lataniem na magicznym dywanie swego czasu była niezwykle oryginalnym i szczególnie w kwestii grafiki czy fizyki przełomowym dziełem. I co najważniejsze, zaproponowany w niej specyficzny miks przygodówki, symulatora czy descentopodobnej strzelanki w baśniowym, pełnym magii świecie sprawdza się wyśmienicie i choć pozornie elementy te nie do końca ze sobą współgrają, to w praktyce działa to wszystko jak należy. Bardzo, bardzo dobra rzecz, polecam. Czymże byłby krajobraz polskiego gamingowa lat dziewięćdziesiątych bez Mortal Kombat? Bez gry, o której się gadało, czytało i którą się ekscytowało, często zanim w ogóle udało się zobaczyć ją na monitorze. A kiedy wyszła dwójka, to już w ogóle było szaleństwo. Poszerzony lore, jeszcze lepsza grafika i animacja, jeszcze bardziej krwawa, brutalna i kontrowersyjna rozgrywka, nowe postacie, areny, nowe ciosy, finishery, poprawione tempo, balans i tak dalej, i tak dalej. O ile kultową jedynkę można potraktować jako swoiste przetarcie, to na poziomie dwójki seria objawiła swój prawdziwy, niesamowity potencjał. Genialna gra, trzeba znać. Tak samo zresztą jak kolejną pozycję w zestawieniu, czyli jednego z najwybitniejszych boskich symulatorów, jakie kiedykolwiek powstały, Populous dwa. No nie da się ukryć, że wspomniane już tutaj studio Bullfrog miało nosa i rękę do super kreatywnych, często przełomowych i wyprzedzających swoje czasy produkcji. I tak też było z serią Populous, której świetnym przedstawicielem jest jej część druga. To strategia, w której gracze wcielają się w boską istotę, rywalizującą z innymi bogami, manipulującą wyznawcami, choćby poprzez różnorakie interakcje czy kształtowanie terenu. Pomysł, skala, oprawa i potężne tony grywalności sprawiły, że drugi Populous ma swoich naśladowców do dzisiaj. Polecam. Kolejna gra i przeskakujemy do zupełnie innej kategorii, choć też z bardzo dobrym sequelem, który rozwinął i poprawił wiele aspektów kultowej części pierwszej. Prehistoryk dwa to świetna, klasyczna, dwuwymiarowa platformówka o jaskiniowcu. Pełna specyficznego humoru, dopracowana, dynamiczna, z bardzo przyjemną komiksową szatą graficzną, niezłą animacją i solidnymi projektami poziomów. A, no i różnorodni przeciwnicy oraz sekwencje platformowe potrafią naprawdę uprzykrzyć życie. Trudne to jak cholera, ale warto.
Jedną z najważniejszych dla mnie gier, których zabrakło w pierwszym dosowskim zestawieniu, bo zwyczajnie jak zawsze wszystkiego się nie dało wepchnąć, jest zdecydowanie SimCity dwa tysiące. Wybitna ekonomiczna symulacja zarządzania miastem z wszelkimi wyzwaniami i problemami. Czegoż my tutaj nie mamy? Konieczność odpowiedniego, optymalnego planowania poszczególnych dzielnic czy infrastruktury, dbaniu o finanse czy rozrywki i zadowolenie mieszkańców to tylko część obowiązków, jakie spadają na nas jako na burmistrza. A do tego nowa izometryczna perspektywa, ulepszona oprawa i mamy wzór dla wszystkich postępujących po niej city builderów. Setki godzin w to utopiłem i nie żałuję ani jednej. Z gwiezdnowojennymi grami bywało i bywa różnie, ale jest pewna żelazna lista tytułów, które bardzo się udały i które na pewno warto znać. I na takiej liście bezdyskusyjnie widnieje u mnie pierwszy Dark Forces. Ten klasyczny w swojej prezencji i generalnych założeniach F P S przepięknie połączył w sobie nieskrępowaną radość ze strzelania i rozwalania kolejnych fal szturmowców z uchwyceniem wyjątkowej dla Star Warsów atmosfery. Klimatyczne odprawy przed misjami, dźwięki, muzyka, grafika, Gwiezdne Wojny pełną gębą. A, no i tutaj pojawił się po raz pierwszy Kyle Katarn, no uwielbiam. Lecimy wciąż alfabetycznie, więc nie powinno was dziwić, że na kolejnej pozycji listy kolejne Gwiezdne Wojny. Tym razem jednak zamiast łapać za blaster, złapiemy za wolant sterowania między innymi TIE Fighterem. Bo Star Wars TIE Fighter to po prostu prześwietny space sim, w którym można naprawdę poczuć się niczym pilot imperialnej floty. Kilka dostępnych maszyn, złożone mechaniki sterowania i zarządzania statkiem, jego tarczami, silnikami i tak dalej, i tak dalej. A do tego fajne misje, niezła fabuła, no i sam fakt grania po stronie Imperium stanowią wspólnie o sile tej produkcji. Zdecydowanie warta polecenia nie tylko miłośnikom marki. W świecie gier czasem zdarza się, choć niezwykle rzadko, że tak zwany klon, czy też podróbka, czy jakkolwiek sobie taką grę nazwiecie, jest tak dobry, iż niemal przeskakuje tak zwany oryginał. I dokładnie tak jest w przypadku kultowego Boulder Dasha i Supaplexa, o którym będzie tutaj mowa. Niby koncept ten sam, bo w obu przypadkach mamy do czynienia z grą logiczno-zręcznościową, w której trzeba zebrać jakieś znajdźki i uciec do wyjścia, uważając przy tym, żeby rządząca wszystkim grawitacja nie zrzuciła nam czegoś na głowę. A jednak Supaplex jest ładniejszy, bardziej przemyślany, różnorodny i zwyczajnie ciekawszy. Nie wspominając już o tym, że przeniesienie całości w klimaty podzespołów komputerowych, płyt, rezystorów czy czego tam jeszcze wyszło jej bardzo na plus. Polecam. Niektórzy mówią o nim Buggerfall przez liczne błędy, jakie napotkali gracze zaraz po premierze i mają rację.
Bo przecież ogromna, nie do końca przystająca do realiów technologicznych ambicja twórców Daggerfall z jednej strony zaowocowała przełomową grą R P G o naprawdę epickim rozmachu, z drugiej zaś zatrzęsieniem problemów, które musiały wpłynąć na ostateczną ocenę tej produkcji. Z dzisiejszej perspektywy nie sposób natomiast nie docenić samego konceptu na świat, losowo generowanych lochów i miast, czy choćby unikatowego systemu walki opartego o poruszanie kursorem myszki niczym bronią. Genialne, wizjonerskie pomysły, które robią jeszcze większe wrażenie, kiedy zdamy sobie sprawę, że od premiery minęło niemal trzydzieści lat. Polecam. Sporo tutaj dzisiaj gier logicznych, co cieszy mnie tym bardziej, że gatunek reprezentują naprawdę wyśmienite produkcje, pośród których The Incredible Machine błyszczy niczym prawdziwy diament. Pomysł jest prosty, z pomocą na pierwszy rzut oka niepowiązanych ze sobą elementów i przedmiotów stworzyć działającą maszynę, która po uruchomieniu wykona dla nas jakieś zadanie. Niby banał i odwzorowanie szczeniackich zabaw w kulkę toczącą się po pokoju na ekranie monitora, ale wciąga niebywale i szczególnie na późnych etapach potrafi stanowić niezłe wyzwanie. Naprawdę doskonała gra ze zrywającą swojego czasu papcie fizyką, bardzo polecam. Lara Croft to dziś legenda i jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci świata gier wideo. Każda legenda ma natomiast swój początek i w jej przypadku była to pierwsza część gry Tomb Raider. Dokładnie tej, w którą wszyscy gramy od lat w Sylwestra. I o ile moim zdaniem nie jest to gra idealna i stanowiła raczej swoiste przetarcie przed naprawdę genialnymi częściami, to nie da się jej odmówić miodnego gameplayu, niezłego strzelania, rewolucyjnej w swoim czasie oprawy audio-wideo, sensownych projektów poziomów i jeszcze lepszych zagadek. Bardzo, bardzo polecam, bo to naprawdę kawał historii branży i wypada znać. Pamiętam, że kiedy po raz pierwszy odpaliłem trzecią część Wing Commandera, to autentycznie nie mogłem zebrać szczęki z podłogi. To, w jaki sposób poprowadzona została narracja w tym Space Simie, nie mieściło mi się w głowie. Epicka space operowa fabuła, aktorskie scenki z Markiem Hamillem i innymi świetnymi aktorami w rolach głównych, to był i jest absolutny nomen omen kosmos. A jeśli do tego dodać, że mechanicznie to także naprawdę bardzo udana produkcja, z rewelacyjnym, średnio złożonym modelem prowadzenia statku i całkiem sporą swobodą w doborze maszyn, uzbrojenia czy choćby skrzydłowych, to mamy jedną z najważniejszych gier gatunku bez dwóch zdań. Warto zagrać. Okej, i tym samym doszliśmy do ostatniej trójki gier na głównej liście dzisiejszego zestawienia i obiecuję wam, że będzie to sztos za sztosem. Na pierwszy ogień Wolfenstein trzy D, gra, która walnie przyczyniła się do popularyzacji gatunku, jakim są F P S-y i jego dzisiejszej pozycji, arcymiodny gameplay, regrywalność, grafika, dźwięk, projekty przeciwników, pomieszczeń i przede wszystkim niepowtarzalny klimat dały Blazkowiczowi stałe miejsce w annałach gamingu. I choć sporo klasycznych F P S-ów stawiam dziś wyżej niż Wolfa, to i tak wracam do niego regularnie, do tego stopnia, że prawie każdy poziom znam na pamięć. Magiczna gra.
Drugi z obiecanych sztosów i nie mniejszy klasyk, czyli opanowana przez sympatyczne inaczej robaki gra Worms. Pierwotnie wydana na Amigę, szybko dorobiła się pecetowego i całej rzeszy innych portów, błyskawicznie wspinając się na wyżyny popularności i jednocześnie dając początek istniejącej do dzisiaj franczyzie. Koncept na drużynową, turową strategię prościutki, zresztą zaczerpnięty z nie mniej klasycznego Scorched Earth, ale wykonanie mistrzowskie. Humor, różnorodność narzędzi zniszczenia, szybka, dynamiczna rozgrywka i wybitny tryb Hot Seat to do dzisiaj wyznaczniki tej serii. Piękna rzecz. Przy okazji pierwszej dosowej listy najwięcej było chyba głosów niezadowolenia w związku z nieobecnością na niej klasycznego U F O Enemy Unknown. I doskonale to rozumiem, bo bardzo długo zastanawiałem się, czy ją wstawić, czy wyrzucić i o ile wówczas ostatecznie wypadła, teraz już musiałem. Choć nie byłbym sobą, gdybym trochę nie namieszał. Bo otóż mimo, że uwielbiam obie początkowe gry serii, to zawsze nieco wyżej stawiałem sequel Terror from the Deep. Grę bliźniaczo podobną pod względem mechanicznym, delikatnie tylko usprawnioną wobec części pierwszej, ale umieszczoną pod wodą. I ja zwyczajnie kocham ten twist i wszystko, co się z nim wiąże, z wyjątkową, duszną atmosferą grozy na czele, kosmicznego poziomu trudności już nie wspominając. Mam nadzieję, że wyjaśniłem, dlaczego to wciąż nie jedynka, ale jeśli tylko będziecie chcieli zobaczyć część trzecią, a wszyscy dobrze wiemy, że dosowych gier na takową nie zabraknie, to tam już bez dyskusji będzie musiała się znaleźć. Koniecznie napiszcie w komentarzach. Dobra, i to by było na tyle. Jak zawsze na koniec zostawiam wam jeszcze garść wyróżnień, którym naprawdę niewiele zabrakło do głównej listy, a wy koniecznie dajcie mi znać, co myślicie, czego zabrakło, co was zaskoczyło, jak zawsze chętnie podyskutuję. Bardzo wam dziękuję, że dotarliście aż tutaj, bo to naprawdę wymaga cierpliwości. Bardzo dziękuję też za wszelkie wsparcie pecetowa. Trzymajcie się i widzimy się następnym razem przy okazji kolejnych filmów, które mam nadzieję już niedługo. Cześć!